Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zaczynamy od śniadania. Dzisiaj będzie to omlet z pieczarkami i z cebulą, z dodatkiem sera. Najpierw sobie pokroiłam warzywa, rozbiłam jajka z odrobiną mleka, serem i przyprawami. Zwykły pieprz, sól i trochę takich suszonych pomidorów, mega polecam. I zrobiłam tego omleta tak troszkę inaczej, bo rozmieszałam go i on powstał w takich kawałkach. Co prawda ten omlet nie wygląda tak, jak chciałam, bo się rozwalił cały całkowicie, ale śniadanko będzie pyszne. Z pieczarkami, z cebulką, z serem, tutaj warzywa. Później muszę trochę posprzątać, bo domu wczoraj sprzątał, ja dzisiaj muszę dokończyć, ale śniadanie pierwsza klasa. Ostatnio codziennie sprzątamy po 15 minut, tak żeby w weekend umyć tylko podłogi i nie musieć już po prostu sprzątać. Co to jest 15 minut dziennie, a mieszkanie jest prawie cały czas czyste, więc bardzo Wam polecam. Tutaj jeszcze podłogi i gotowe. Wczoraj robiłam taki sos ze szpinakiem i czosnkiem do makaronu i zostało trochę, więc tutaj mam. Gotuję tutaj makaron z soczewicy. Tutaj dodam trochę wody, podgrzeję to, wymieszam i będzie mega szybki obiad. Wczoraj byłam w Aldim patrzeć na jakieś rzeczy, bo podobno jakieś nowości weszły, no i mamy kilka rzeczy. To chyba było już w Lidlu. Mamy chrupki z soczewicy o smaku papryki i z grochu o smaku śmietanki z cebulką. Obydwa są wegańskie. Mamy też z soczewicy barbecue. Do tego wegański baton Michałki, pasta łososiowa. Jeszcze była tuńczykowa, ale ja zdecydowanie wolałam wziąć łososiową, a nie chciałam brać dwóch. Takie piwko zero wiśniowe. Myślę, że będzie pycha. I jeszcze jedna rzecz. I jeszcze wegańskie paluszki rybne. Pachną, jakby były prawdziwe, więc zaraz sobie wszystko przetestujemy, bo jestem mega ciekawa, jak to będzie wszystko smakować. Tylko sobie usmażymy z dwa paluszki. Dawno nic nie testowaliśmy nowego i zaczynamy od tych paluszków rybnych, bo ich jestem najbardziej ciekawa. Ja w dzieciństwie i w czasach nastoletnich, jak mieszkałam w rodzinnym mieście, to jadłam paluszki rybne na potęgę. Żadnej ryby nie lubiłam poza paluszkami rybnymi, śledziami i wędzoną makrelą. To były trzy jedyne ryby, jakie jadłam. Na Wigilię jakby u mnie ryby takie panierowane, to nie tknęłam tego nigdy. Ale paluszki rybne, jestem ciekawa, jak to będzie smakować. Jest to zrobione na białku sojowym. Panierka pachnie tak, jak takie zwykłe paluszki rybne, ale wiadomo, że chodzi o to, co jest w środku, bo panierka, no to... Nie smakuje to jak paluszek rybny, ale ma fajną konsystencję. Ta panierka jest świetna. Totalnie w płatkach, jak w paluszkach rybnych. Konsystencja też pyszna, ale jakoś tak mało po prostu tą rybą czuć. Ale dobre. Tylko że to ma średni skład. To jest gotowiec, ale są gotowce lepsze i są gotowce gorsze. Na przykład Gyros z Biedronki albo kurczak z Plant Way. To są o wiele lepsze składy, lepsze gotowce, a tutaj średnio. Zjem to opakowanie z przyjemnością. To głównie jest dobre przez panierkę, więc jakby zapanierować w ten sposób tofu, dokładnie w taki sposób. Nie wiem, jak jest zrobiona ta panierka w paluszkach rybnych, ale ona jest zawsze taka pyszna, taka... Nie wiem, co oni tam dodają. A jak jesteśmy w temacie ryb, w ogóle świetna nazwa. Bardzo mi pasuje, bo to mówi po prostu wszystko. Mówi, że to jest ryba, ale nie ryba. Genialne. Jest to pasta łososiowa. A w ogóle wzięłam paragon, więc mogę Wam powiedzieć ceny. Paluszki rybne kosztowały 8,99, a ta pasta 6,99, więc w sumie bez tragedii taka cena za 100 gramów. Była jeszcze tuńczykowa i czekajcie, na czym? Z białka grochu, z białkiem sojowym. To ma też zły skład. Trzeba to po prostu spróbować, bo testujemy dzisiaj smak. Mam takie dosłownie dwa takie kawałeczki chleba. Trzeba to przekuć. Uwaga. Bleh. Dobra. Nie za dużo, bo boję się. Ale naprawdę daję rybom. Łososia lubiłam w takim makaronie z brokułem i teraz robię taki makaron z brokułem, tylko bez łososia. I też jest pyszny. Inaczej łososia nie jadłam. Ej, to tak pachnie rybą, że aż mnie przeraża. Dosłownie. Nie chcę próbować tego, ale zrobię, żebyście wy nie musieli. O Boże. Jak to daje rybą. To tak daje rybą. Aromaty tylko. Jak jedliście kiedyś takie pasty z łososia, to może Wam posmakuje. Ja tak jak mówiłam, nie jestem jakąś wielką fanką ryb. Raczej wybierałam te właśnie takie wyjątki, typu makrela wędzona czy śledź. To nie smakuje jak taka zwykła ryba. No nie, nie jestem tym zachwycona. Nie jestem, więc musimy sobie teraz to osłodzić i zjemy coś za złoty 29, ok? Tanio, strasznie tanio. 30 gramów wege Michałki. Złoty 29, co to jest za cena? Strasznie tanie. Uuu, pachnie dobrze. Czy ja byłam fanką Michałków? Nie, bo ja nie, generalnie raczej średnią fanką słodyczy jestem. W sensie lubię niektóre, na przykład z Kindera, ale raczej sięgałam po jakieś przekąski słone, dlatego dzisiaj mamy ich trochę do przetestowania. A tak to wygląda. Czasami jadłam takie cukierki typu Michałki, czy jakieś tam pieroty, takie rzeczy, bo wiecie, bo czasami się dostawało w jakichś prezentach rozsypane cukierki, na choince wisiały, czy coś w tym stylu. No i się jadło coś takiego i smakuje to mega, mega podobnie. Zawsze na choince była, a potem się zjadało. Ale tak, żeby pójść do sklepu i sobie kupić, to nie. Ale kurde, jest to naprawdę dobre. Taka cena za wegańskiego batonika. Dobra, to jest fajne. To jest naprawdę fajne. Orzechowo-czekoladowy. Ten cukier jest na pierwszym wiadomo, ale to są takie batoniki. To o to w tym chodzi. W sklepach z takich wege słodyczy. To wiecie, że jest mnóstwo tych batoników, nie wiem, dobra kaloria, na bazie daktyli, na bazie jakichś suszonych owoców, ale nie ma takich wiecie, batonów. Jest tylko taki chyba z Wawelu orzechowy, z masłem orzechowym i w niektórych sklepach chyba nadal jest wegański KitKat, ale nadal jest tego mało, na przykład jakby było wegański Kinder Bueno albo wegański Maxi King, to bym jadła na potęgę też, albo wybierałabym po prostu wegańskie opcje, a tak to jem czasami Zwykłe, ale fajnie po prostu, że takie coś powstaje i jest takie tanie, bo złoty 29 za taki batonik to nie jest dużo. Szczególnie teraz, że wszystko jest drogie. Dobra, muszę to przepić. Dawno nie testowałam żadnego piwka zero nowego, bo albo piję te, co znam z Kauflanda, które są totalnie tanie, 2,50 za pół litra piwa i pyszny smak. Strasznie tanio, naprawdę. Nagle się okazuje, że wszystko jest takie tanie, no nie? I nie testuję po prostu tych piwek, więc teraz mamy Radlera Cherry o smaku wiśni. Ja lubię wiśniowe rzeczy. Lubię kolę wiśniową. O wow, to smakuje, ja. Wiecie, jak to smakuje? Nie wiem, czy u was w domu takie coś było. U mnie w domu robiło się wiśnie w słoiku. Ja je zawsze siedziałam i drylowałam taką maszyną fajną. Wszystko było w wiśniach, ale no nieważne. I te wiśnie się dawało do słoika w jakiejś tam zalewie i później ja tam po jakimś czasie ja jadłam te wiśnie i zostawało trochę soku. Ja ten sok sobie rozrabiałam z wodą i miałam takie coś do picia i to smakuje tak, jakby to rozrobić w gazowanej wodzie. Serio dobre. No i tak z Kauflanda są najlepsze piwka zero, bo tanie i serio dobre. O smaku czarnego bzu albo o smaku borówkowym 6,99, więc dużo, bo za tę cenę miałabym ponad dwa piwka, prawie trzy piwka zero w Kauflandzie. No nieważne. Teraz przetestujemy sobie chrupki. 2,69, 2,69 i 3,49. Te są za 3,49 i je spróbujemy. Były jeszcze serowe. Nie wiem, czy serowe były wegańskie. Tu jest w ogóle napisane, że są wegetariańskie, ale nie ma w składzie nic nie wegańskiego. Proszę bardzo, tak wyglądają. To będą takie podłużne chrupki. 50% tłuszczu mniej, niesmażone. 26 gramów białka na 100 gramów. Paczka ma 60. Uuu, ale dają taką kiełbasą barbecue. Ja wam powiem, że z barbecue mam takie coś, że czasami lubię smak barbecue, a czasami nie. W zależności co jest, co smakuje tym barbecue. Tak to wygląda. Smakuje jak kiełbasa. O Jezu, serio. Jakbym to zamoczyła w keczupie albo w musztardzie, to 100% jem kiełbasę. Co jest? <laughs> Jakie to śmieszne. Boże, przypomniały mi się te wszystkie czasy, jak robiłam sobie w piekarniku kiełbasę. Muszę zapytać w domu, czy to smakuje mu jak kiełbasa. No, jestem. Domo nie odgadł od razu. Ale jak powiedziałam, że kiełbasa, to powiedział, że może. Ale szczerze, totalnie jak kiełbasa. Jak są takie mocno przyprawione. To nie powinno być barbecue, tylko smak kiełbasy. Dobra, teraz mamy soczewicę i groch. Weźmiemy sobie najpierw soczewicę o smaku papryki i to są takie kółeczka. Jak się kiedyś jadło takie kółka za dzieciaka i się pierścionki z tego robiło. Jak się było w dzieciństwie bardziej śmiałym, to chłopak zakładał dziewczynie taką chrupkę. Ja nie byłam z tych, ja byłam bardzo nieśmiała. Co chciałam powiedzieć? A, 200, tylko 200 kalorii w paczce. Spoko, 50 gramów, 200 kalorii w paczce, fajna sprawa. Jeszcze wiecie, jakieś tam zawsze lepszy skład i tutaj jest napisane, że niesmażone. One były chyba w Lidlu.
Mi się wydaje, że ja raz jadłam te u Zuzy, ale nie pamiętam teraz, szczerze mówiąc. Najpierw papryka. Strasznie smaku mają mało. A tak to są po prostu zwykłe chrupki, ale mało smaku. Te i te paprykowe, one są mega tanie, no bo to jest 2,49, 2,69. I one są z grochu i wyglądają trochę inaczej, są takie bardziej kanciaste. Kurde, czemu ma się tak mało smaku? Te kiełbasowe, tam kiełbasiane, takie mocno są smakowe. Te mają mniej smaku niż te. Trafiłam na jednego smakowego. Ja generalnie jestem osobą, która po prostu brzydzi się, jak przekąski nie mają smaku. Dla mnie, ja mam coś takiego, że muszę być na przykład najbardziej przyprawione chipsy, zawsze wyjadam najbardziej przyprawione chipsy i zauważyłam, że crunchipsy są mega dobrze przyprawione. Przysnacki chyba, na przykład śmietana z cebulką, czy tam cebula w śmietanie. Ale naprawdę, ja mam po prostu takie chipsy, które wiem, że będą dobrze przyprawione. A jak się przejadę na jakimś smaku słabo przyprawione, to już ich nie kupuję. Zauważyłam też kiedyś coś takiego, że kupiłam sobie moje ulubione chipsy Lay'sy Chili and Lime Strongi w Auchan i były super. Kupiłam je też jakiś czas później w Kauflandzie i one były kompletnie nieprzyprawione. I jakoś tak stwierdziłam, że już nigdzie nie kupię tych chipsów w Kauflandzie. No i nie kupiłam. Także szczerze, tak nie przekonuje mnie jakoś mega ten smak. Strasznie daje kiełbasą. Jest to niepokojące, jak to jem, ale są tak naprawdę dobrze przyprawione. Jestem rozdarta. Chyba te lepsze z tych dwóch paczek, trochę bardziej przyprawione. Ale moim zdaniem nie było dużo tego testowania, ale zwycięzca jest jeden i o dziwo jest to jedyna słodka rzecz poza piwem w tym zestawieniu, bo ten batonik smakuje tak, jak powinien, pomimo że ja nie jestem fanką słodyczy, ale tutaj jest 100% tak, jak powinno być. Chcieliśmy trochę jedzenia z tej Costy do domu i na przykład to ciasto matcha i muszę Wam powiedzieć szczerze, że ja nie wiem sama, czy mi to smakuje, bo w gruncie rzeczy jest ok, ale w pewnym momencie jedzenia ma taki straszny posmak tej herbaty. Chyba zbyt intensywne to dla mnie jest ta matcha, ale pozostałe rzeczy z Costy, na przykład takie ciastko z ciasta francuskiego. Byliśmy potem w kinie i wiecie co w ogóle? Ostatni raz poszłam na film, totalnie tego nie sprawdzając, bo jak byliśmy ostatnio na Tylko nie ty, generalnie cudowny film. Tak się śmiałam i taki był cudowny, słodziutki, romantyczny, no wszystko po prostu. Wyświetlił się wtedy zwiastun Wrednych dziewczyn. Jak ja to zobaczyłam, że Wredne dziewczyny po 20 latach, a Wredne dziewczyny to jest jeden z moich ulubionych filmów, takich wiecie, do obejrzenia 5000 raz. Tak ja miałam, o, idziemy! I nic nie sprawdziłam kompletnie. No i niestety okazało się, że to jest taki trochę musical i takie to było beznadziejne. Dawno nie oglądałam takiego średniego filmu. No bo po prostu za dużo tych... Ja nie lubię za bardzo takich muzycznych filmów. No oglądałam się w moim życiu Glee parę razy, taki serial muzyczny i to mi już wystarczy po prostu. Załamana trochę jestem. Mega średnio to było ostatnio. Za każdym razem jak chodzimy do kina, nie robimy tego często, ale jak chodzimy, to zawsze to jest petarda. Najlepsze filmy, jakie można. Wiecie, jakiś Oppenheimer, moja ukochana Piła, to Tylko nie ty, to też był świetny film. Ale tutaj, no miałam nadzieję, że jakaś taka, wiecie, będzie jakiś taki sentymencik, bo to 20 lat temu wyszły Wredne dziewczyny. No i co się okazało, że to straszna kicha. No ale co zrobić, no. Nic nie zrobisz. Dobra, nie jem tego na razie. Chowam to do lodówki, jutro się to zje. Nie zachwyca, ale jutro zawsze na drugi dzień, jak nie ma się ochoty robić jedzenia, to takie rzeczy są 10 na 10. Ja za chwilę muszę zrobić jeszcze sałatkę na jutro na śniadanie, żeby była, bo jutro jadę do Gdańska, więc muszę mieć coś do jedzenia zrobionego. I co? I musicie przygotować po prostu na jutro i tyle. Jestem taka zmieszana po tym filmie. Miałam nadzieję, że to będzie naprawdę takie po prostu super taki przyjemny powrót do przeszłości. Zrobię sobie coś ciepłego, myślałam o herbacie, ale zrobię sobie ostatnio strasznie... Miałam dzisiaj nic już nie jeść, ale to trochę takie picie. Ostatnio lubię takie zupki.